Witam ogółem, z tej strony oczywiście mastersu15, moi drodzy Państwo, i kontynuujemy naszą przygodę z łowcą skarbów, tym razem pod zadanie Morza, widok z góry. Także tak, jesteśmy sobie przy latarni morskiej i ja wiem, że poprzedni odcinek został przerwany w dziwnym momencie, ja się nie pożegnałem z Państwem, ale po prostu musiałem zatrzymać nagrywanie nagle w związku z problemami technicznymi na moim komputerze. A gdy już one zniknęły, a w zasadzie to nawet nie z komputerem, tylko z grą, bo gra przestała wychwytywać, albo program do nagrywania przestał wychwytywać grę, tak czy inaczej musiałem przerwać nagrywanie, więc wznowiłem teraz tutaj ponownie, ale stwierdziłem, że nie będę już robił z tego jednego dużego odcinka, bo zauważyłem, że takie, które mają powyżej godziny, trochę je się gorzej ogląda dla niektórych, czytaj, no, mogą być po prostu za długie. Także tak, także po prostu będą za to dwa krótsze, ale nie martwcie się, ja teraz będę starał się naprawdę zasuwać z tym Dying Lightem. Tutaj mam jakąś bezpieczną strefę, ale wątpię, by byli tu jacykolwiek ludzie. Przywołaj pojazd. No pojazd mamy przywołany, tego nie polutujemy, no to w sumie to miejsce całkiem fajne. O, samolot leci, słyszycie, ze zrzutem. Ale szczerze, jak już mówiłem, ja to pierdolę te zrzuty na chwilę obecną. No może tam kiedyś, później tam, nie wiem, pod prywatę będę je zbierał. Czy coś. Dobra, tędy nie wejdziemy, ale chyba wejdziemy przez okno. W ogóle słuchajcie, świąteczny czas, święta już prawie za pasem. Moi drodzy, w zasadzie został niespełna tydzień do Wigilii. Przynajmniej z perspektywy publikacji tego materiału, myślę, no, bo raczej go wrzucę jeszcze dzisiaj. Czyli za dnia, w którym go nagrywam. I powiedzcie mi, pochwalcie się, kurde, co tam sobie zażyczyliście za precjoza od świętego Mikołaja? O Jezus, żeby się nie spieprzyć teraz. Wielce mnie to ciekawi, co tam sobie zażyczyliście. Aktualnie ja się dogadałem trochę wcześniej z Mikołajem i zrobiłem takiego deala, że on mi już powiedział, co ja dostanę, bo tam raz jak wracałem sobie z moich leśnych podróży, to wracałem, była druga w nocy, nagle patrzę, a tu kurde, po nocnym niebie, wtedy jeszcze śnieg padał, normalnie se Mikołaj z saniami przejeżdża, no to ja krzyczę Mikołaju, No to on się zatrzymał na chwilę i mówi, że ale on musi uciekać, no bo przecież niszczę niespodziankę, bo ja go widzę i w ogóle ja mówię, panie święty Mikołaju, ja i tak w pana wierzę, więc to dla mnie żadne dziwo, że pan istnieje. To już możemy chyba porozmawiać jak ludzie.
A raczej jak człowiek ze świętym w sprawie tego całego animuszu związanego ze świętami. I ja po prostu chcę wiedzieć, co ja dostanę, kurde. No i święty Mikołaj mi powiedział. No i kurde, złamał się, złamałem go, można rzec. I kurde, dostanę mikrofon. Dostanę mikrofon nowy. Co bardzo mnie cieszy, ponieważ, mój Boże, ten mikrofon, który ja mam obecnie, on nie jest najlepszy. On nie jest najlepszy, więc już od Wigilii, prawdopodobnie na następny dzień, jeżeli zostanie wstawiony jakiś materiał, to już z nowym mikrofonem. Nie będzie żadnych durnych szumów, żadnych pogłosów, będzie elegancko. Także pliska, wytrwajcie jeszcze kapkę. A teraz skupmy się na zadaniu. Znajdź jaskinię ukrytą pod latarnią, latarnią morską, jesteśmy przy niej. Wow. Serio? A kuci, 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 kuci. Ha, jednostrzałowiec. Dobra. A, to w ten sposób się go przeładowywuje. Dobra. W ogóle ostatnio jak wstawiłem materiał właśnie z Dying Lighta tu na kanał, to zauważyłem, że ej, chyba znaleźliśmy, że cholipcia. Nice. YouTube uznał tą grę za Far Cry'a 4, co jest bardzo ciekawe. <laughs> Znaczy pewne podobieństwa są, owszem, do Far Cry'a 4, ale czy takie znowuż? Wiadomo, to wszystko ten algorytm wychwytuje. W sumie tak jest lepiej, bo mamy przynajmniej jakąś pewność, że jeszcze nie jest to omnipojętne. Ale wciąż. No dobra, no ja tu mogę wskoczyć. Ale nie wiem do końca, czy aby na pewno jest to rozsądny pomysł. Czy to jest rozsądna myśl. Mogę zanurkować zawsze. Poskawędżować teren. Jakiś dziwny pogłos się zrobił, jak teraz przesuwamy się w tej wodzie.
No bo niby pokazuje, że to tutaj, ale nie, ja nie jestem przekonany. Bo tak, tu nie widzę żadnego skrętu. No niby dobra, to może pokazywać aktualnie wyżej, że tam weszliśmy, ale... Kurde, no nie podoba mi się to, niedobra to jest. Mam wrażenie, że to nie jest tutaj. A, no dobra, chyba że tędy. Może jednak. O, ja jeszcze Państwu pochwalę się, że proszę spojrzeć, doskonała katana. 1962 damaża. 1962 damaża. Oczywiście ulepszona bardzo mocno, ale wciąż. Sporo tutaj jest tych systemów podziemnych jaskiń na tym wybrzeżu. No ale oczywiście ma to sens. Nice. Kurde, trochę jak w Skyrimie. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait. Wait, wait. No, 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 no. Wait, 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 wait. Czy to jest to, co ja myślę? Yep. Jeszcze pułapki takie zostały zastawione. Jesus. No to trzeba uważać. Okej, kolejny rewolwer. Sześciostrzałowiec, Ranger. No to Ranger o wiele lepszy. Tak patrzę. No i wyglądają w sumie też tak samo. No nie? No dobra, może tam minimalnie się różni. Alright. Fajnie, że zgarnia na hita. Takich. To jest na pewno udogodnienie. Okej, no dobra, ludziska, to co? Nie będziemy przedłużać. Ja zrobię małą przerwę.
I zobaczymy się przy tej kolejnej znajdźce. Boże. Znajdźka, tak jest. No to zywy. Dobra. No to musimy teraz znaleźć jaskinię pod uschniętym drzewem. To nie jest uschnięte. To jest uschnięte moim zdaniem. Te. A zatem... Może to wcale nie to uschnięte drzewo. Ej, zaraz, zaraz, tu jest sporo uschniętych drzew. No dobra, ale tutaj to ja już wejdę na sam szczyt, to raczej nie tu. Tam w dole było sporo uschniętych. No dobra, to jest uschnięte, nie? Skąd wy wyleźliście, przepraszam bardzo. Co to za armia nagle? Ło! No. No. Wy to jeszcze jacyś inni? Wow, wow, chwila, chwila, chwila. Tam coś jest. Nie tędy, oczywiście, że zrobił wślizg. Ale tędy już tak. Rozumiem.
Sada.
No. No nie wiem, spróbujemy. Może będzie warto. Dobra.
No, nie warto było. Ale spróbować nie zaszkodzi. Wchodzisz do ciemnej strefy? To jest aktywność przemieńców?
Jazir, pod jego chatą jest całe pieprzone gniazdo przemieńców. Większość jego rzeczy leży teraz w jaskini. Poszukam wam ziół, ale wątpię, żeby Sabit to przeżył.
What?
No to po sprawie. Tylko mi się tam nie zapuszczaj. Takie gniazda to pewna śmierć.
Czekaj, chyba coś słyszałem.
My tu chyba wpadliśmy na coś zupełnie innego, moi drodzy. Okej, dobra, zróbmy to, jak już tutaj jesteśmy. Fuck. Było się obsmarować, dopóki miałem opcję. Zadania, plany, plany. Potrzebuję tej mikstury niewidzialności. Właśnie tej. Nie to. To.
Orzesz w mordę.
The fuck? Co się dzieje? Co się dzieje? Mam odwrócone sterowanie. S to jest do przodu, teraz idę.
Te, lepiej nie mówić o tym Jazirowi.
Jakim cudem on jeszcze mówił? Jakim cudem on był jeszcze w jakimś stopniu człowiekiem? What the fuck is going on, guys? To dobrze, że nie było tutaj w sumie nikogo. No dobra. Spróbujmy popłynąć tędy.
Ale autentycznie nie wiem, czemu miałem nagle odwrócone sterowanie. S to było jakby do przodu, W to było do tyłu. Tak jakby ten gościu coś tam zrobił. Jakiś rezonans, to właśnie chyba tego kwestia była. Ten gościu, no ten zombiak. Ja chciałem też grę pochwalić za bardzo ładne odwzorowanie podwodnych areałów. Naprawdę. Pływanie w tej grze jest przyjemne. A przy okazji czytelne. Nie, kurwa, nie, to chciałem. <laughs> To chciałem. Ale to nie może być tutaj. No właśnie, to jest gdzie indziej. Chyba że... Ej, znowu mi się to zrobiło. A, to przez tą miksturę w takim razie. Okej. Odszukaj zioła, to swoją drogą. Czy to jest możliwe? Okej. What? Okej, już nagle wsad z powrotem działa, dobra. To guys, jeszcze zabierzemy te zioła oczywiście. Ale to nie przybliża mnie do tego, bym odnalazł ten skarb. Znowu jakieś dziwne dźwięki, żem słyszał. Poka te zioła. Może muszę zadanie zmienić. Taśma klejąca, spoko.
To na pewno tutaj? Bo co, no tutaj widzę zioła, tak? Jakieś. Nie wiem, tu jakieś roślinki są. Ale ja nie mogę tego wziąć. No, dzisiaj nie jest łatwo. Domyśleć się. Domyślić się w zasadzie, co autor zawsze miał na myśli. Oh, come on, no. No dobra, to mogę zabrać, spoko. To ich literalnie nie ma, ja nie wiem, coś się popsuło. Znaczy, ja mógłbym to przeoczyć? W tak małym pomieszczeniu? No najwyraźniej tak, nie wiem. Szczerze, jak wiecie, możecie mi napisać, bo przysiągłbym, że już całe zostało to wyczyszczone miejsce. <laughs> O Boże, no, bliska, nie każcie mi tego robić jeszcze raz. Thanks. No jeszcze mogę sprawdzić na zewnątrz. A zaraz, zaraz, może to jest na strychu. No nie. O. No nie wiem, nie wiem, możecie mi napisać, bo nie wiem, nie chcę tutaj przedłużać tematu. Ale to zrobimy na pewno. No dobra, tu jest to uschnięte drzewo, to tak. Zgadzam się. No, chyba znaleźliśmy. Ogat. Dobra. Tak, poza tym chill. Jeszcze jeden rewolwer.
Rewolwer szybkostrzelny 284, to jeszcze w sumie gorszy. Ale możemy go sobie zobaczyć. A, to jest taki jakby trochę wulkaniczny. Nie, w sumie nie. Wulkaniczny miał inny spust. No ale rzeczywiście jest szybkostrzelny. Się go ładuje jak tego Naganta. Ale wróćmy sobie do Rangera, bo to najlepsza opcja. Kurde, no jeszcze z tymi ziołami, bo jak już tutaj jestem, nie, to fajnie by było mieć to odhaczone. No ale tu ja nie wiem, no. No tu są zioła jakieś, no. Dobra, ostatni raz. Nie, no nie wiem. Nie wiem. Bez szans jest to dla mnie do znalezienia. No nic. Dobra, słuchaj tam. Teraz się w ogóle trzeba zastanowić, jakie zadanie główne chcemy, kurwa, robić dalej. I zobaczymy się za chwilkę. No dzień dobry. <laughs> Z powrotem. Moi drodzy Państwo, postanowiłem, iż zrobimy sobie zadanie zbadaj dziwne zjawisko. Ci cali bezlicy nam je zaoferowali. Spytali się, czy pan Dźwig by nie mógł czegoś zrobić. Wy już widzicie tego znowu kolejnego zombifikowanego prymarchę z Warhammera 40 000, bo ja tak. Wy możecie nie widzieć aktualnie. W sumie zmienię sobie brońkę, bo widzę, że już ekstrawagancka kosa. Niestety, ale musi zostać wymieniona ze względu na problemy z konstrukcją, bo już się wali. Tylko tak, my sobie ulepszymy tą wspaniałą maczetę.
To jest dobre. I może być tak. I potwierdzam. Dobra, to dawaj. <laughs> Jesus Christ, to będzie trudne. Jest dużo zombie wokół.
O ja pierdolę.
No a jak?
Wygląda na to, że bydlak rozwalił ten wóz.
Ale zombie są pasywne. No bo tu jest cały czas ten proszek, ten dym, który wypuszczają ci akolici. Granat? No dawaj. Nie pogardzę, nawet w takiej ilości wielkiej. Poza tym to chyba nie jest samoróbka, bo wygląda profesjonalnie, plus do tego był ze zrzutu, więc... Tak. Nie, jeszcze raz mówię, to jest niemożliwe, okej? To jest niemożliwe, że gościu tak zmutował. To jest niemożliwe po prostu, żeby on... Bo on musiał być wcześniej taki duży, bo widzicie, rozmiar buta ma cały czas dobry jakby. No nic. Okej, tu jest coś militarum. Astra militarum, słuchaj to.
A to zapewne przewozili. Co tu się wydarzyło?
To, czyli co? Tu nic nie ma.
Jesteś tam? Dziwne zjawisko to łagodny eufemizm.
Co masz na myśli, bracie?
Mam na myśli to, że był tam gigantyczny mutant, który nawet mnie nie zauważył i jakaś taka dziwna mgła, taka jak podczas ceremonii.
Och, cóż, to zaskakujący obrót spraw. Bracie, teraz nie mogę ci powiedzieć, ale spotkajmy się na farmie Jasira. Wkrótce. Myślę, że jesteś już gotowy.
No ok. No nie możesz być wrogo nastawiony, jesteś w dymie. Szczerze, nie chcę. Jak nie muszę, to nie będę z nim walczył po raz drugi. Już i tak wiecie, że jednego takiego zrobiliśmy. W takiej dosyć ciasnej klatce. O, nowy lakier, spoko. W ogóle możecie się zastanawiać, gdzie jest mój samochód na dnie jeziora. Więc dopóki nie znajdę jakiegoś miejsca, gdzie nie będę mógł go przywołać, to chodzę z buta, no nie? Teraz tak, oni mnie chcą... <laughs> No nie. O, dobra, nawet nie jest tak źle, chcą mnie tutaj, na farmie. Ty, a tu była szybka podróż w tej grze? Chyba nie było. Nigdy, nigdy nie korzystałem.
Nie, nie ma. Nie ma. To by było za proste. Dobra, ludziska. To widzimy się. Oczywiście na miejscu i chyba znowu się stało to, co się wcześniej stało. Mój Boże, momencik. Czy się dalej nagrywa w ogóle? Gra? No bo ja do was gadam, normalnie słychać wszystko, ale czy wy widzicie grę? To jest dobre pytanie. Zobaczymy.